Oj, oj, oj. Czas otwierać Among Usa. No przecież widać, że to Among Us, nie? W sumie nie wiem. Jestem ciekaw, co jest w złotej paczuszce. Ja to znam na pamięć. Kafeteria. Szybko. Okej. Kafeteria zrobiona i przycisk. Kafeteria z przyciskiem bardzo, bardziej. No, czemu się nie... Nie, nie mogę. Kluczyk. Będziecie wiedzieć, jak składać Among Usa. Okej. Śmieszny ten Among Us. Ale... Znaczy ludzik. Teraz orange. Okej. Aha. To pomarańczowy jest z petem, okej. Nie zauważyłem go. Teraz żółty. Okej. Aha, z czepiakiem na... Aha, to jest jajko, okej. Zaraz wracam. Uwaga, co jest w złotej paczce. Czekajcie. Dobra. Zobaczymy, co jest. Wiedziałem, że będzie impostor, ale ta, widzicie ciałko. Czyli wiemy, że czerwony jest impostorem. W sumie każdy już o tym wie. Dawno. Okej. Ten jest z jajkiem, ten... Tu jest z jajkiem na głowie zielony. Żółty ma psysysak. Pomarańczowy ma peta, ale nic nie ma na głowie. A czerwony jest impostorem, który... I przy nim jest fioletowe ciało. Okej. Także ułożyliśmy już wszyściutkie.
A nie wiem. Ale 4 się powtórzyły. 4 się powtórzyły. Okej. Nie chciałem otwierać. Także wow. Następna część, no to pa.